W tym roku obchodzę dwudziestolecie pracy twórczej, rzeźbiarskiej. W zeszłym roku skończyłam pięćdziesiąt lat, więc czas na podsumowania. Podsumowaniem będzie projekt, który będę niebawem realizowała. To będzie cykl działań artystycznych, które pokazują całokształt mojej twórczości we wszystkich możliwych formach. Stąd te nagranie, bo to jest następna forma, tak? Możliwość dotarcia do osób, które, których taka sztuka interesuje. Co jest dla mnie ważne jako artystki? Przyroda, przestrzeń, drzewa, ptaki, wiatr. Mieszkam w pięknym miejscu. Z mojego podwórka rozciąga się widok na podmokłą dolinę, niezamieszkałą dolinę. W dole płynie rzeka Łeba. Po drugiej stronie taka malutka rzeczka Struga Kożyczkowska. Jest tu pięknie. No, nie jest cicho, bo nieopodal, zaledwie sto metrów od mojego podwórka biegnie dwieście jedenaście, taka ruchliwa szosa. Także cały czas słychać szum, ale mi ten szum nie, nie przeszkadza. Przyzwyczaiłam się. W tym roku po raz pierwszy też e, nagrywam, tak, swój wizerunek. Dlaczego? Bo w zeszłym roku skończyłam pięćdziesiąt lat i zauważyłam, że kobiety, gdy przekraczają pewne granice, tak, wiekowe, zaczynają się wstydzić, zaczynają nie pokazywać. No przecież to jest naturalne, że wszystko się zmienia. No oczywiście chcielibyśmy być zawsze młodzi, ale to jest kolejny etap naszego życia. Więc tak dla przekory stwierdziłam, że ja będę akurat od dzisiaj właśnie pokazywała też siebie. Teraz wchodzimy do mojej szopy, tak? To jest taka miejsce, gdzie jest pełno rzeźb. Dzisiaj ja Wam tylko przechodzę i tak z grubsza pokazuję, jak to wszystko u mnie wygląda. E, oczywiście będę opowiadała. Wszystkie działania artystyczne będą e, się odbywały od czerwca do końca października. Także tutaj będzie się działo, naprawdę się działo.
Tak jak widzicie, różne formy rzeźbiarskie, i teatr, i kukiełki, marionetki, <laughs> instalacje. Cały świat rzeźby, tak? Jeszcze przejdziemy się do drugiej szopy. Tylko dzisiaj Wam tak mignę, tak? Bo to jest taka zapowiedź. Aby się odważyć, aby, aby się nie bać, tak? Ktoś może powiedzieć, że o, następna osoba, która się tutaj chce lansować w internecie, tak? Jeżeli gwiazdy się lansują z ekranów telewizora, tak? To jest dobrze. A jeżeli jest artysta, który tworzy w przestrzeni zamkniętej i go nigdzie nie ma, no to musi gdzieś to pokazać, tak? Jak, jak mam dotrzeć do ludzi, którzy nigdy tutaj nie przyjadą? Właśnie tak. Właśnie przez tą opowieść, która no jest taka filmowa, tak? Nagrana. No teraz mamy takie możliwości. Jeszcze parę lat wstecz tego nie było, tak? Także byliśmy ograniczeni, zamknięci, a teraz możemy. Teraz możemy. Teraz jesteśmy bardziej wolni. No dopóki nam mediów nie, nie zablokują, mam nadzieję, że mnie nie zablokują, tak? A, a to są takie moje drzwi. Takie diabelskie drzwi. Oczywiście opowiem Wam, ale nie dzisiaj. Dzisiaj to jest taka zapowiedź, tak jak mówiłam. No i taka druga szopka. To takie tylko mignięcie, tak? A wejdziemy. O, nawet bateria mi się kończy, czyli czas kończyć, tak? No, jak na pierwszy raz myślę, że wystarczy.